Jest to informacja od Perplexity, które osobiście uwielbiam. Perplexity wprowadziło również Deep Search, czyli bardzo głębokie przeszukiwanie informacji w celu zbudowania kontekstu i odpowiedzi. Już pokażę Państwu, jak to działa. To jest dosyć proste. Wejdziemy sobie na Perplexity AI i tutaj mamy rozwijane okienko i mamy R1, czyli te metody reasoningowe oraz głęboki research. Głęboki research stosujemy na przykład do trudnych zapytań. Ja ostatnio szukałem metod liczenia konwersji w marketplace ThemeForest od Envato. Na żadnym forum czy w supporcie nie byłem w stanie znaleźć odpowiedzi. On mi gdzieś wyszukał, oczywiście jakby finalnie to była odpowiedź stara, więc marketplace się zmienił. Ja sobie pozwolę wpisać coś, co dzisiaj będę robił, czyli jaki jest najlepszy kebab w Krakowie. Głęboki research, możemy się umówić, że ja go dzisiaj zamówię na podstawie tego, co mi znajdzie Perplexity. Natomiast to, co tutaj widzimy, zaczną się pojawiać pewne ciągi myślowe i strony, które on będzie przeszukiwał, czyli najlepszy kebab, mamy odczytywanie stron internetowych i zaraz zacznie robić głębszy research. Może się okazać, że w celu jakby odpowiedzi na moje zapytanie zostanie przeszukane kilkaset stron internetowych, różnych wertykali, więc jeżeli potrzebujecie jakiegoś głębokiego zrozumienia, nie wiem, problemu medycznego, czy jakiegoś kazusa prawnego, są to fajne rzeczy od Perplexity.